Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z cyklu Jak skutecznie uczyć się języków obcych. W poprzednim odcinku pokazałam Wam, jakie są podstawy nauki języka obcego, natomiast w dzisiejszym odcinku chciałabym się skupić na nawykach, na implementacji nawyków oraz na stworzeniu dobrego planu działania. Zatem zaczynajmy. Co to jest nawyk? Nawyk jest to czynność zwyczajowa, wykonywana automatycznie. Oznacza to, że za każdym razem nie musicie podejmować decyzji, że chce, Wy chcecie tą czynność wykonać, po prostu robicie to. Robicie to automatycznie. Również taki nawyk ma to do siebie, że w żaden sposób nie uszczupla naszych zasobów silnej woli. Nie angażuje naszej silnej woli, naszej dyscypliny i naszej motywacji. Po prostu my to robimy. A wiecie, jak to bywa z tymi pokładami naszej silnej woli? Różne rzeczy mogą na nie wpływać. Nawet naukowcy stwierdzili, że poziom glukozy w naszej krwi może wpływać na to, jakimi zasobami silnej woli w danym momencie dysponujemy. Dlatego właśnie chciałabym, żeby nauka języka obcego była waszym nawykiem, żeby weszła Wam w krew, żeby to nie było coś, co wymaga od Was jakiejś, jakiegoś wysiłku, w co musicie angażować waszą, waszą silną wolę i że za każdym razem musicie podejmować decyzję, że chcecie się tego języka uczyć. Nie, po prostu to powinien być Wasz nawyk. Jak taki nawyk wprowadzić w swoje życie? Najlepiej metodą małych kroków. Zgodnie z filozofią Kaizen poruszamy, poruszamy się powolutku. E, wprowadzamy to wszystko powolutku. Dlaczego powolutku? Bo jeżeli zrobicie to szybko, jeżeli narzucicie sobie zbyt duże tempo, to bardzo szybko e, te zasoby wasze się wyczerpią. I tak naprawdę poczujecie się przytłoczeni ty, tą, tym nowym waszym zwyczajem i bardzo szybko z niego zrezygnujecie. Dlatego robimy to małymi kroczkami. Najlepsze są tak zwane mini nawyki. Mini nawyk ma to do siebie, że jest tak mały, że nie może się nie udać. No nie ma bata. Po prostu za każdym razem e, będziecie mieli wystarczająco energii, żeby ten nawyk wykonać, żeby ten nawyk wprowadzić. On jest tak mały, że nie będzie angażował waszej silnej woli. A poza tym wynik zawsze będzie pozytywny, ponieważ będziecie mieli te zasoby energii, żeby ten mały nawyk wykonać, to wtedy poczujecie satysfakcję, ponieważ wy to wykonaliście, zrobiliście to. I tak naprawdę będziecie zmotywowani do tego, żeby kontynuować ten nawyk, a nawet go zmieniać. Um, nawet do tego, żeby dodawać do niego kolejne elementy. Zatem wprowadźcie w swoje życie właśnie takie mini nawyki. I najlepiej wprowadzać te mini nawyki na zasadzie zakotwiczenia. Co to oznacza? Jeżeli macie już jakiś nawyk w swoim życiu, to najlepiej podłączyć ten nowy nawyk, związany właśnie z nauką języka obcego, do tego nawyku, który już macie. Jeżeli codziennie rano pijecie kawę, To podłączcie do tego nawyku nawyk językowy. Na przykład podczas spożywania tego wspaniałego napoju słuchajcie podcastu, bądź też czytajcie jakiś artykuł w języku obcym, bądź też zdecydujcie się na rozmowę z lektorem językowym. Z tego miejsca chciałabym Was serdecznie zachęcić do skorzystania z usług mojej szkoły językowej, kateit. Link znajdziecie w opisie do tego filmiku. Możecie korzystać również z innych zasobów, możecie używać jakiejś aplikacji, możecie czytać książki. W obecnych czasach materiałów do nauki języka jest całe mnóstwo. Decyzja należy do Was. Musicie podjąć decyzję, jakie sprawności językowe chcecie udoskonalać w pierwszej kolejności i jak to chcecie robić, czyli jakie ćwiczenia chcecie wykonywać. Oczywiście najlepiej, jeżeli one będą w sferze Waszych zainteresowań i będą Wam sprawiały przyjemność. Dlatego bierzecie nawyk, który już macie, podłączacie do niego nowy nawyk i kontynuujecie to przez parę kolejnych dni. A jaki będzie Wasz plan działania? Dnia pierwszego analizujecie swoją sytuację. Dlaczego uczycie się tego języka obcego? Dlaczego chcecie się go uczyć? Jakie sprawności językowe chcecie udoskonalić w pierwszej kolejności i jakie zasoby posiadacie oraz jakie czynności sprawiają Wam przyjemność. Dnia drugiego patrzycie na swoje obecne nawyki. Analizujecie tą sytuację i podejmujecie decyzję. Jaki nawyk chcecie wprowadzić i pod jaki nawyk, do jakiego nawyku chcecie go przyłączyć. To robicie dnia drugiego. Dnia trzeciego przygotowujecie się do tego. To znaczy, e, pracujecie nad swoimi zasobami. Jeżeli chcecie słuchać podcastu, to musicie sobie dnia trzeciego ten podcast wyszukać. E, jeżeli będziecie czytać książkę, to dnia trzeciego połóżcie sobie tą książkę przy ekspresie do kawy, żeby, żebyście nie musieli podejmować decyzji, nie musieli niczego szukać w momencie, gdy dnia czwartego będziecie już wprowadzać ten nowy nawyk w swoje życie. Przygotujcie się do tego. Idealnie się przygotujcie. I dnia czwartego rozpoczynacie pracę nad nowym nawykiem. Tak to powinno wyglądać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę dzisiaj. A w linku w opisie znajdziecie również materiały, które pomogą Wam to sobie wszystko ułożyć. Wydrukujcie sobie te materiały, przeanalizujcie sobie własną sytuację, przeróbcie to dzień po dniu, zgodnie z tym planem działania, który Wam zasugerowałam. I pamiętajcie, nauka języka obcego ma być dla Was ewolucją, a nie rewolucją. To ma się rozwijać. Tak naprawdę ten nowy nawyk, który wprowadzicie, on może ewoluować, on może się zmieniać, może rosnąć i e, możecie wprowadzać potem kolejne nawyki, ale róbcie to powoli, róbcie to z głową.
W kolejnych odcinkach będę Wam prezentowała różne ćwiczenia językowe, które możecie wykonywać i jak sprawić, by takie ćwiczenie stawało się bardziej skuteczne i bardziej efektywne. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa!